Zandberg atakuje Nawrockiego, Nawrocki mu ostro odpowiada. Zgadzasz się z nim?
To a propos konstytucji, pana propozycja z niedzieli konstytucyjnego zakazu na podatek katastralny. Adrian Zandberg, lider partii Razem, kiedy to usłyszał, powiedział, że pan chce tak naprawdę chronić w konstytucji interesy spekulantów mieszkaniowych i dziedziców miliardowych fortun.
Myli się pan Zandberg, bo ta propozycja i moje wyraźne nie dla podatku katastralnego odnosi się do życia zwykłych Polaków, obywateli państwa polskiego. To nie jest propozycja, która odnosi się do fliperów, jeśli chodzi o posiadaczy kilku, kilkunastu mieszkań.
Jak odróżnić flipera z 4, 5, 6 mieszkaniami od zwykłego obywatela z 3, 4, 5 mieszkaniami?
No, na etapie przygotowania i ostatecznej regulacji tego prawa i wpisywania podatku katastralnego przeciwko podatkowi katastralnemu do konstytucji, gwarancji niewprowadzania tego podatku do konstytucji. To jest jednak zapis, który odnosi się do trwogi wielu ludzi w całej Polsce, których tysiącami spotykam i ma to zabezpieczyć ich dobrobyt.